W tle bajki, bo Emila właśnie wstała i ona tak zaczyna dzień, że sobie ogląda parę bajek. A ja zaczynam od zmywary, bo oczywiście nie wiem, czy u Was, nie wiem, zaczynacie dzień od zmywary, czy raczej nastawiacie ją i wieczorem jeszcze wyjmujecie, bo ja właśnie wieczorem nastawiam. W zasadzie to powiem Wam, że czasem włączam na noc po prostu, a rano zaczynam od rozpakowywania wszystkiego, także takie poranki, łanki. Tak z rana już Wam powiem, bo dostaję pytania o tą pościel. Ja przyszłam, żeby pościelić to łóżko w sypialni. A więc pościel jest z Lidla. Ci, co oglądają mnie od dawna, to wiedzą. Najwidoczniej jest to jakaś nowa osoba, która pyta. To są nowe osoby, bo to już kilka było tych pytań o tą pościel. Także to jest z Lidla pościel. A teraz uwaga, Lidlomaniaczki, dajcie znać, jak znowu będą pościele Lidolf. Pościele w Lidlu, bo ja chcę sobie kupić kolejną. O, coś Wam pokażę jeszcze. Także dziewczynki, dajcie znać, jak będzie pościel w Lidlu. Patrzcie na to. Katastrofa. Zepsułam. O, tam nie ma zaślepki. Tak, dobrze widzicie. Nie ma, no nie było. Tu jajo wisi. O, widzicie? Nie wiem, to Emilia <laughs> roznosiła te jajka. Tak postawię, co by było instagramowo. Tak, złamałam. To już drugi raz mój statyw. Mąż mi go kleił na gorąco, kombinowaliśmy, także tak się dorobiłam <laughs> na tym internecie. Będę musiała znowu wyłożyć co bądź to bądź swoje nadal i wciąż pieniążki. A tu, o proszę, dziewczynki też robią czołgi. Emilia skonstruowała sobie taki oto czołg. Fajny, nie? Całkiem babski ten czołg. Ja się przy tych garach chyba nie przywitałam. Słuchajcie, kawa wleciała. Oczywiście byłam w Biedrze. To jest dowód, bo teraz są takie zabawki. Są też sukienki, słuchajcie, 39,99 z długim rękawem, także lećcie, oglądajcie. Ja sobie zobaczyłam, ale jestem oczywiście za niska do tych sukienek, ale powiem Wam, że wybrałby coś z tego, wybrał. Tak, wzięłam truskawki, ale dzisiaj już są nieco droższe, bo 5,99, no ale z 9,99, więc wzięłam pudełko dla dzieciaków. Wzięłam też takie ciastka owsiane z czekoladą mleczną, nie jadłam, wypróbuję. I wzięłam, to za chwilę Wam u góry jeszcze pokażę, dorzuciłam, żeby zrealizować ten bon z Biedronki za 15 zł, tam płyn i kapsułki, także dobra, to za chwilę Wam pokażę. A ja dolewam mleka i piję kawę. No i witam się z Wami, bo przy garach się nie przywitałam. Wiecie co, śmiałam się, bo mąż mówi, że to jest piątek, więc nawet truskawki są w kształcie ryb.
No, to tak. To się nie zgodzi. Przecież tu płetwa jak byk. A to w ogóle kto jest truskawki z cukrem? Słuchajcie, tak z pokoju Emilki, bo przyszłam, żeby zmienić pościel. W zasadzie wyprać ją, nie zmienić, bo ona chce nadal tą wciąż, także no to u mnie jest żaden problem, bo za 2 godziny jej po prostu tą pościel oddam, bo jest pralka, jest suszarka, więc nie ma problemu. Byłam w Biedronce i teraz Vizir 43 sztuki, widać, jest w cenie 29,99, więc wow, jak dla mnie. Wzięłam jeszcze dwa takie Lenory, których nie miałam. Ładnie pachną, powiem wam, że tak elegancko. To jest, co to jest? Złota orchidea. Ładnie, podoba mi się tak elegancko. I wzięłam chusteczki, one teraz zmieniły opakowanie, widzicie? Tak to wygląda teraz. Także te chusteczki, Vizir i dwa te Lenory. A po to, żeby dopełnić i mieć te 15 zł. Także to było takie dopełnienie, a wiadomo, że to się skorzysta z tego. A jeszcze teraz dobra cena, czego tego nie brać. Także ja wzięłam i tak Wam pokazuję. No i kolejny voucher. Tak, korzystam z tych voucherów. Kochani, weźcie mi powiedzcie coś. Patrzcie, ja mam takie getry i właśnie mam wyjść po paczkę, bo przyszła do paczkomatu. Brian mnie zobaczył, pyta, gdzie ja idę. Ja mówię, że do paczkomatu odebrać paczkę. On mówi, mamo, weź nie rób siary, no przecież jak ty wyglądasz, weź się przebierz. Nie wiem, o co mu chodzi. Co jest? <laughs> On tu piszczy, jojczy, błaga mnie. Patrzcie, jakie mam ładne nożyny. No, jak? Myślicie, że wyląduję gdzieś w jakimś tym wariatkowie? Jak mnie tak ktoś zobaczy? Ja nie wiem, o co ci chodzi, mi się one bardzo, bardzo podobają. Jak myślicie, że nie byłam, to byłam, odebrałam, tak, w tych pięknych getrach. Wiecie co, ja już dawno się przestałam przejmować tym, że ludzie gadają, bo ludzie właśnie zawsze gadali, będą gadali. Także co, przecież nie mam gołego tyłka, mam jedynie zeberkę, no jak? Chciałam mieć zeberkę, co komu do tego, w czym ja chodzę ubrana. Dobra, moi kochani, słuchajcie, pokażę Wam, bo w ostatnim filmie obiecałam, że będzie bardziej kolorowo, w sensie treściwie, więc spinam się i staję na głowie, żebyście mieli coś ciekawego na weekend. Dla mnie to będzie ciekawe, więc mam nadzieję, że i coś dla Was się tutaj znajdzie. Słuchajcie, byłam w Dealzie, byłam w Action, ale nie po to, żeby nakręcić film, po prostu. W Dealzie, bo brakowało mi, ja już tam zostały chyba ze 3 tylko podkłady. Ja właśnie z Dealza kupuję podkłady dla psa. Słuchajcie, tu jest, cena jest koło 15 zł, 30 sztuk. I to są podkłady takiej wielkości, że akurat dla mojego psa. Chciałabym wiedzieć, jaki tu jest wymiar, ale oczywiście tutaj nie ma. Przynajmniej ja nie widzę. W każdym razie 30 sztuk i nic tu nie trzeba przecinać, nie są za duże, nie są za małe. Ja te podkłady stosuję wtedy, kiedy muszę wyjść. Czyli tak jak teraz na święta żeśmy wychodzili, pies zostawał w domu i wiadomo, żeby nie musiał trzymać, bo nie wiedziałam, czy to będzie 3, czy to będzie 5 godzin, no i oczywiście było z 5, czy nie 6.
I żeby ten pies mi nie napaskudził, on jest nauczony tak, że jak nas nie ma, a bardzo mu się chce, bo on bardzo często wstrzymuje po prostu, on w ogóle nie chce jeść wtedy, jak nas nie ma, bo wiem to stąd, że my przychodzimy do domu i on wtedy cieszy się, wita się z nami, po czym idzie do jedzenia jeść, czyli był głodny, a nie jadł. I wracając do podkładów, zostawiamy mu w łazience u góry i on, jeśli musi, to właśnie tam skorzysta, więc to też jest super wyjście, bo nie nabrudzi mi nigdzie indziej w domu. A te podkłady naprawdę na dużo wystarczają, bo jest ich 30 sztuk gdziekolwiek. Ja na początku kupowałam po prostu podkłady dla ludzi w aptece, ale totalnie nie wychodziłam. Czasami były duże, więc przecinałam, żeby było bardziej oszczędnie. Wcale nie było. Także jak coś, polecam podkłady dla piesków z Dealza. I łapłam chusteczki mokre. Są faktycznie mokre, bo czuję, że są ciężkie. Czasami jak coś bierzecie takie chusteczki do rąk, to one już nie są mokre, bo czujecie, że są po prostu lekkie jak piórko. A zobaczcie, tutaj jest 120 sztuk i w Dealzie dwa takie opakowania 8 zł. Także wow. I byłam też w Action i byłam też w Lumpie, także w tym filmie też wrzucę Wam tego Lumpa, Action, wszystko, żebyście widzieli co, gdzie, skąd i jak. W Action wzięłam sobie taką srebrną podkładkę. Ja ją brałam myśląc, albo tu ją położę właśnie, bo czegoś mi tu brakuje, albo u mnie na toaletce, bo jak Wam chcę zrobić zdjęcie jakiegoś kosmetyku, czy tam czegoś, to fajnie to potem po prostu wygląda na zdjęciach. To jest raz, a po drugie ta moja toaletka na wierzchu jest już trochę przytyrana. Także tak. Ile ona kosztowała? Słuchajcie, no wiadomo, że było przed 5 zł. Podkładka 4,29. Także tak. Tu oczywiście ciocia była z nami, ciocia M. Kupiła Emilce taką opaskę. Też bardzo ładna. No faktycznie jest to miękkie, bo ja się bałam, że jak jej założę do przedszkola, to żeby krzywdy dziecku nie zrobiła, no ale to jest tak miękkie, że na pewno nie zrobi krzywdy. Nie wiem ceny, bo to płaciła już ciocia, także nie, nie, nie. Łapłam też środek do czyszczenia toalet, słuchajcie, a łapłam go dlatego, że zaraz Wam powiem, ale to było przed 3 zł. Tak, gęsty wybielacz 2,95. Nie wiem, nie miałam, więc nie mogę Wam polecić póki co. Po prostu wzięłam, bo zobaczyłam 2,95, czyli wypróbuję. Tutaj wzięłam coś, co znam i coś, co używałam. To jest środek do kuchni. On fajnie limonkowo pachnie. Sprawdza się do takiego szybkiego przetarcia blatów, odświeży. I ten środek 5,59. Jako kolejny pokażę Wam Ajax płyn do czyszczenia uniwersalny. Aha, jeszcze pokazujesz co ciocia, dobrze. I tutaj jest cena 5,95. Ja będę go do podłogi i znowu tutaj cytrynki, coś świeżego. Tak, czuć tę cytrynę, faktycznie tak dość mocno, mam nadzieję, że ładnie będzie pachniało w domku. Kolejną rzeczą, czyli zawieszka do zmywarki. Wiecie, zawieszacie i potem Wam fajnie pachną naczynia. Także też, ile ta zawieszka? Plastry. Słychać Filipa. Dobra, nie wiem, gdzie to jest. W każdym razie jeszcze wzięłam plastry. Plastry zawsze stamtąd biorę, bo tak samo są po prostu tanie, a wiadomo, że tak jak teraz nawet ja, spytacie mnie, co się działo. Filip robił ten nakrycie głowy wiosenne, które miał zrobić z plastyki i słuchajcie, chciałam mu przytrzymać, bo on sobie przyklejał tam, wstawię Wam zdjęcie, jak nie zapomnę, kwiatuszki do tego kapelusza. Chciałam mu przytrzymać, a on miał pistolet, ten na gorąco. No i po prostu pyk. Słuchajcie, oczy tu mi wyszły z orbit, myślałam, że tam padnę trupem i w ogóle. I stałam jak to cielątko, tak mnie zamurowało, że po prostu to się przykleiło. Może gdybym szybciej to, a tak to się przykleiło, musiałam potem moczyć, czekać, aż mi się ten klej oderwie, także bardzo bolało. I brzydko się teraz goi, także no trochę i takie głupie miejsce, więc żeby nie straszyć ludzi, że jakieś owrzodzenia, coś, to sobie po prostu je zaklejam, a super sprawdzają się właśnie te plastry, bo one są tanie, 2,29, słuchajcie. I żebym, o, 30 plastrów, 2,29, kto ma dzieci, to ten wie, że plasterki w domu muszą być, bo to jest coś najlepszego na skaleczenie, na rany, na ból czasami, także przykleisz plastra i wszystko znika. Tu sobie wzięłam woreczki, te z zamkiem i te woreczki kosztowały 2,75, a zaraz Wam powiem, wymiar 17 na 20 cm i 25 sztuk, także elegancko, cena też jest świetna. Tu jest koszyk, właśnie po takie koszyki pojechałam, bo chciałam ubrać, że tak powiem, moje doniczki, które nie są pokazowe, a na przykład tak jak pokazywałam Wam to pnącze, które już właśnie tutaj wsadziłam do takiego, bo wzięłam sobie dwa. O. I będzie fajnie wyglądało. No, tak, widzicie tam? Widzicie chyba. Także takie koszyki, mi się bardzo podobają te koszyki, więc pojechałam, wzięłam i za jeden zapłaciłam 12 zł. Jestem ciekawa, jak zapłaciłam za ten drugi, bo Tu kosz, kosz, kosz. 8. 8,95, tam wzięłam jeden. Tak, pokażę też, zaraz pokażę. Tutaj jest kolejny kosz i on kosztował muszelka 9,95. Widzicie, taki bielutki z muszelkami. Szkoda, że on nie jest folią wyściełany, bo raz, żeby się tak nie brudził. Najwyżej wsadzę po prostu doniczkę do folii, żeby tego, bo ja tu będę chciała kwiatka wsadzić. Także tak, taki bardzo ładny, bardzo mi się podoba. I tutaj sobie wzięłam jeszcze taki metalowy kosz. Słuchajcie, ale się wbiłam, oczywiście się przestało nagrywać. Taki metalowy kosz. Ten wzięłam z myślą o to, a to się chyba dzisiaj tu zabije, słuchajcie, żeby przełożyć te moje owoce i warzywa, które są, uwaga, w druszlaku. Także trochę mi się znudził ten druszlak i przełożę sobie teraz do takiego metalowego, czarnego kosza. A cena jego, zaraz Wam powiem, bo oczywiście wszystko leci. Kosz na owoce 12,99, także spoko, bo jest dość duży. Czarny mi będzie tu pasował. Słuchajcie, jakby był różowy, to i tak bym go kupiła i przemalowała. Taka prawda, w sensie przemalowałby mi mój mąż. I to chyba, a jeszcze jest, nie to wszystko, nie to wszystko. Tutaj sobie wzięłam dwa takie ręczniczki. Ja chciałam, one są popielate, ja chciałam je wziąć do łazienki na dół, bo to tylko żeby na ręce, bo tutaj wiadomo, że trzeba małe. I ręczniczki 8,99 za dwie sztuki. Także też luz. Cena. Tu są patyczki. Cena koło 3 zł. Patyczki do uszu. I pudełko, w które superowsko się wpakowałam. I do niego jest oczywiście przykrywka. Tylko uważajcie, słuchajcie, sprawdzajcie sobie, bo ja byłam dzisiaj z kuzynką, kuzynka brała to pudełko i zauważyłyśmy, że jest bardzo dużo, tak. Albo nie mają tego zamknięcia tu, to było, tego nie było, albo były popękane w środku. Także trzeba naprawdę patrzeć, bo no one chyba w transporcie, nie wiem, ale można się nadziać, a potem prosić, żeby była jakaś wymiana. A zacznijmy od tego, że u nas w Action to są takie kolejki przed drzwiami, a na zewnątrz pada raz deszcz, raz śnieg i wcale nie było fajnie. Także jak już tam będziecie, to po prostu czujność, bo może się trafić felerny towar. No i tu jeszcze ciocia kupiła Emilii takiego konia, on był w środku oczywiście. Tego konia to normalnie brakowało, nie? Tyle zwierząt, jeszcze koń. Także koń w pudełku przenośnym, śmialiśmy się, że możemy spokojnie wsadzić tu chomika. Oczywiście tego nie robiliśmy, żeby nie było, że Zaraz tutaj wsadziliśmy chomika, ale nie, nie, nie. Słuchajcie, pamiętacie, kto mnie ogląda dłużej, że ja mam mega problem z Emilii włosami, które są, szczerze powiedziawszy, już za pupę, z rozczesywaniem. I jakiś czas temu moja fryzjerka tutejsza, do której chodzą moje dzieci, poleciła mi szczotkę. Nie wiem, czy to będzie widać. W każdym bądź razie nazywa się Combo Lerch. Polecam Wam, bo jest fenomenalna w rozczesywaniu włosów. Tak, są mniejsze, ale właśnie ta duża spisała się u nas rewelacyjnie, a naprawdę było dużo płaczu i ja miałam naprawdę dużo środków, raz, że maseczek, odżywek, oliwek, cudawianków i mimo wszystko robiły się kołtuny i po umyciu głowy półtorej godziny rozczesywania. Teraz rozczesujemy na mokro, jeszcze w wannie, z maseczką. Nakładam jej maseczkę i rozczesuję sobie pięknie, ładnie włosy i powiem Wam, że jest super. A naprawdę ja już się zastanawiałam na ścięciu włosów po prostu małej, żeby się nie mordowała. No szkoda mi było, pewnie, że mi było szkoda, ale bałam się, że sobie nie poradzimy i to nie było nic przyjemnego ani dla niej, ani dla mnie to rozczesywanie włosów, zwłaszcza po kąpieli. Dobra, idę po te cztery rzeczy z lumpa i pokazuję Wam też tutaj. Dobra, jestem, słuchajcie, już w całym tym kramie, nie będę tego sprzątać, tylko Wam po prostu przesunę, żebyście widzieli, bo nie wiem ile i co widzicie. Moje pnąże wypikło, no Anka, nie rozrabiaj. Słuchajcie, tu jeszcze jakiś dżem. Dobra, tak z kuchni i nie będę mierzyć. Sukienka. Słuchajcie, spodobała mi się bardzo ta sukienka swoją prostotą. Uwielbiam takie proste rzeczy. Ona ma tutaj taki, o, jakby to, taki rozporek, takie, słuchajcie, wcięcia w biuście, to wszystko takie proste, tak jak ja lubię. Jedną ozdobą jest właśnie tutaj ten łańcuch, który, uwaga, bo to jest taka mała czarna, na plecach odsłania całe plecy. Ale spoko, nie bójcie się, 40 nie będzie chodzić w pół naga. Ja tutaj planuję wszyć koronkę, bo rozporek jest z tyłu, widzicie? O, rozporek. A tutaj wszyć jakąś czarną, ładną koronkę i to będzie wyglądało pięknie, moim zdaniem pięknie. Także taka, nic nie zniszczona, nie wiem, czy to jest jakaś firma gdzieś. Nie znam tej firmy, jakaś taka, nie wiem, nawet nie umiem tego przeczytać, więc nie będę tutaj łamać języka. W każdym bądź razie taka mała, czarna, no nie wiem, mi się bardzo spodobała, 4 złote wzięłam. Super wygląda na mnie, leży wszystko tak jak trzeba. Tylko ja jestem naprawdę szczupła w tej sukience, bo to podkreśla całkiem wszystko. Także tak. Kolejną rzecz, którą wzięłam, tak, ja wam ukryłam, żebyście wszystkiego nie widzieli.
Czyli taka Lola, spódnica całkiem przezroczysta, ale ja planuję Emilii ubierać pod spód już w lecie jakieś spodenki, czy też geterki i będzie to fajnie wyglądało. Taka różowa. I kolejna rzecz to też kurtka. Oczywiście nie zasunęłam. Kurtka dla Emmy. Tak na teraz, słuchajcie, bo nie mam, albo nie tak, mam, ale takie, więc wzięłam jej jeszcze taką kurteczkę czarna albo granatowa ciemna, no ciemna granatowa, w różowe serduszka, także super zameczki i tak jak na nią to jest chyba nawet rozmiar, tak, 104, no już jest dobrze, 104 na 110, ona mi mówi, że tutaj, bo ona była tutaj rozpruta i mąż jej rękaw zszył. Tak, mój mąż zszył rękaw. Kiedy ja byłam w Biedronce, ja ją wyprałam wczoraj. Dobrze, i tata tutaj wszystko poszywał i wygląda superosko. I tak samo było z moją kurtką, bo też była rozpruta o tu pod rękawem. Wiecie, w środku. I mąż też chycił igłę, nitkę i mi ją ładnie zeszył. Taka czarna, słuchajcie, to mogę Wam ubrać tak na szybkiego. Nie wiem, to światło jest takie zwariowane, podświetliłam się i mam nadzieję, że będziecie widzieć. Taka kurteczka. W sumie taka przejściówka na teraz. Ja mam bardzo podobną, co wcześniej Wam pokazywałam na lumpie, tylko tamta już jest mega cienka, a ta jednak jest pikowana i jest grubsza. Nie jest gruba, ale jest grubsza od tamtej. Także tak to wygląda i ona, słuchajcie, jest chyba z jakiejś firmy, tego co pamiętam. A tak, 36 z Medicine. Tak, zapłaciłam za nią 4 zł. Z tyłu ma taki ozdobny jakby guziczek, takiego napa. Także bardzo ładnie wygląda. Słuchajcie, ja mam zagrychę, bo ja mam chrześnika komunię. W zasadzie za 3 tygodnie, bo 2 maja. Pogoda jest straszna. Zamówiłam sobie sukienki, ale to już pokażę Wam w innym filmie. Jedna z nich przyszła śliczna i przezroczysta. Słuchajcie, pupa na wierzchu jak nic. Także, no i nie zastanawiam się nad nią. Mam jeszcze 2 tygodnie na to, żeby się zdecydować, albo odesłać, albo zostawić. Jeśli zostawię, to będę musiała sobie po prostu halkę pod nią, a ja takiej nie mam, więc muszę się zorientować, czy to gra warta świeczki, czy po prostu kupić sukienkę taką, żeby była nieprzezroczysta. Choć ta naprawdę mi się podoba i fajnie leży. Także pokażę Wam już po weekendzie, bo tutaj to by było samo pokazywanie i znowu by było tak jakoś śmiesznie. Słuchajcie, pod tamtym filmem ktoś mi napisał, no i oczywiście nie wzięłam. Zaraz przechodzę.
Dobra, że warto by pokazać coś, czego nie pokazałam, czyli ten tusz z Eveline. Ja już go kilkakrotnie pokazywałam, najwidoczniej to jest osoba, która ogląda mnie od niedawna, także ja z czystym sumieniem podpisuję się pod tym tuszem do rzęs, bo jest rewelacyjny. Rewelacyjny. Jak dla mnie to on i wydłuża, i pogrubia te rzęsy. No i proszę, tak, natychmiastowe podkręcenie, maksymalne pogrubienie optyczne, zagęszczenie, oszałamiający efekt push-up. Tak jest, wszystko to, wszystko, wszystko, wszystko. I ja zostaję już, to jest chyba czwarte opakowanie moje, także ja Wam bardzo polecam. Moja Emilka jest w toalecie. Czeski film, żeby tu cokolwiek nagrać. Dobra. A kolejną rzecz polecam nadal i wciąż ten krem do stóp, to jest z Faberlica. Słuchajcie, ceny są tak malutkie, bo około 14 zł jednego i drugiego, a to są naprawdę sprawdzone, wytestowane na wskroś produkty. Tutaj do Waszych, to jest taki balsam do stóp, gładkie pięty, naprawdę będą gładkie, a wiecie, że już bliżej niż dalej do sandałków, do klapeczek. Także jeśli macie problem z piętami, dla mnie spisał się rewelacyjnie, poleciłam go kilku osobom i nikt nie powiedział, że nie zadziałał. Wszyscy są na tym, że faktycznie zadziałał, tylko pamiętajcie o tym, że tu trzeba być regularnym w stosowaniu. Także tak, polecam Wam to. No i co, żegnam się z Wami, nie będę przedłużać. Miłego, chciało się powiedzieć słonecznego weekendu. W każdym bądź razie, jeśli jesteście tutaj z Podkarpacia, no to raczej nie liczymy na to. Tak czy siak, dzisiaj jest piątek, ja zabieram się do sprzątania, takiego grubszego, żeby ten weekend jednak odpocząć, a nie usapać się po łokcie. Zabieram się, sprzątam, testuję te produkty, bo ten już znam. A Was proszę o łapkę w górę, jeśli znowu powiem to, co czasami jest akurat nie u mnie, ale widzę u innych youtuberów, mówione o tym, że my żebramy o subskrypcję. Słuchajcie, dla nas subskrypcja to znaczy, że nasz kanał idzie do przodu, więc proszę, jeśli nie subskrybujecie tego kanału, wciśnijcie przycisk subskrybuj, żebym ja wiedziała, że warto jest tutaj stać, że ktoś nowy dołącza, bo ci, którzy są ze mną od dłuższego czasu, to ja wiem, kocham, uwielbiam. Choćby moja Sylwia, która ostatnio znowu ucięliśmy sobie godzinną pogadankę, słuchajcie, nie wiem, kiedy nam to zleciało. Jak zobaczyłam, że godzinę żeśmy przegadały, to byłam w szoku. Ja w każdym bądź razie nie leżałam. Kolejny raz się rozgadałam i oczywiście nie doszło do pożegnania, także ja, mimo tego, że u nas śnieg, deszcz za oknem, życzę Wam jak najbardziej słonecznego, ciepłego weekendu i do zobaczenia po weekendzie. Pa, pa!